Spokojka wpadła. Brawo. Mam klapcyngi. Dobra, dobra, klapcyngi. Brawo. Kurde, coś zaczęło żreć i idzie.
Dobra, to samo.
Chyba tobie. Nie synek?
Tak.
Nie.
Zgadzam się.
Dobra.
I dobra.
Synek, ja wierzę, że ty się odblokujesz w końcu.
Dobra.
<laughs> Co jest? Co ty tak cicho mówisz? Chłopak śpi u ciebie za tobą.
O kurwa, dwóch to. Ja
Kurwa, synek.
Pokoiki musisz uważać, dziadek.
pierdolę. Przy lodach dwóch.
Ja ci stąd mogę patrzeć.
Lody padły.
Jeszcze jeden.
Czekaj, zasmokuję wuja, czekaj, synek.
Kurwa. Nie wiem, chyba nasza chata. W pokoiki, kurwa.
Mam w pokoikach?
Pokoiki, z pokoiku wybieg. Yellow behind.
No i chuj, tu siedział. Ja pierdolę, tyle czasu siedział. Uważaj, Kowal może...
I tu na spokoju. Dawaj, bo nasz tam jest. Kowal, weź mu pomóż. Wychodzi, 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 wychodzi właśnie z wyjściem z pokoików. W domku chyba jest. Albo to ty tuptałeś.
W domku, w domku.
Dobrze, esuncia.
Uważaj, Kowal może być gdzieś tutaj. Łącznik albo już na respie.
Zamołotuj może lewo. Nie ma go tutaj.
Kurwa, nie ma go. Po prawo.
A, dojedź, dojedź go.
Nie, Nejdzia, Nejdzia, Nejdzia.
Nature.
Sorry.
Nejdzia, hejdzia.
Ninjas in pyjamas, kurwa. Zaraz pierdolca dostanę, nie?
<laughs> Synek, spokojnie. Jeszcze zabijesz kogoś.
Kurwa. Rozjebę komputer, kurwa, wiem.
<laughs>
To wszystko w głowie siedzi, no.
W piździe, kurwa.
Weź kurwa. Zamołotuj górę, zamołotuj górę, synek.
Rzuci na...
Jest tu.
Ogródek Lidla, chłopaki. Doszedł, pojechał. Doszedł.
No nie, no kurwa mać, no.
Aaaa, kasa, kurwa. Aaaa, to ma.
Jeden będzie z pokoików, jeden będzie z pokoików.
I awka jest. Awka stoi tam, za pokojem.
Są pokoików.
Na dole, na dole, synek, na dole, na dole, na dole, na dole. Brawo. To jest ten mecz. Ta runda.
Kurwa, no jebę.
Prawie.
Znaczy...
No i nie chciałem usłyszeć terrorystów.
Dobra, synek, wyżej od niego dropa może.
O, ja mogę kupić coś.
Bo ostatnia runda.
A to ostatnia to masz.
Dziadek, co chcesz?
Albo dobra.
Cokolwiek. MK może być.
Yellow drop me.
Drop to purple.
Chodź, synek, zabijasz, więc idziesz ze mną.
Który tak, kurwa.
Ej, patrz prawo. Idzie.
Idzie.
Góra na pewno.
Cofnij się.
I był na dole.
Kurwa, tu blisko jest i na górze. Blablabla. Przy lodach.
U góry, u góry.
I biegnij pomarańczową prawą.
Kurwa, Na lodzie jest, ostatni, na lodzie.
Prawą jedźmy, prawą jedźmy. Idź na respa naszego, dziadek.
Jest tam cały czas, u góry. Na lodzisku.
Nie no, to tak nie.
Dziad był, dziadek, ja pierdolę, aż jej zjebał.
Ale mi się ścięło, nic nie... Nawet nie wiem, kiedy mnie zabił, tak mi się ścięło.
Było. Jest, kurwa,
Nie.
O kurwa.
chłopaki, no.
Ajajaj.
Kurwa, dziadka na domku zabił, ty z nożem biegniesz.
No.
No to żeś odjebał, Kowal.
No dobra.
No bardziej niż dziadek, bo on to ma problemy techniczne.
No ale to... Nie.